Mówiłem to, kurwa.
Zamknij japę.
Och, ochlap się, kurwa.
No.
O, chlaptu się.
No co ty? No nie mogę znaleźć tego serwera, w dupie to mam.
Ojo.
Chodźcie na inny.
A masz!
No co gracie?
Puu!
Team Fortressa.
Kurwa, gin!
No. Tak. Czekaj, kurwa, czekaj, odpalę Steama, kurwa.
O kurwa!
No nie mam tego Team Fortressa.
A!
Oj, Husiek, Husiek. Myślisz, że jak w koda jesteś dobry, to tu też.
Tutaj wiesz, tutaj trzeba się, tutaj trzeba się w końcu ten, w grę, wczuć w grę.
Szkoda to.
Więc ja gram drugi raz dopiero.
Wczuć w dupę, ty masz, ty masz haki już ściągnięte.
Ta, haki, haki, haki.
<laughs> Kurwa, gdzie jest?
Bocie.
Kurwa, gdzie jest lista gier? Je. Kurwa, moi gry.
Ta Husiek się wkurzy, to zaraz pobiegnie do, po Ojdo do kantoru i kupi jakąś broń.
Ojro.
Oj, ro.
O, ojro.
No nie ma tej, kurde, nie ma tej, tej.
A!
Nie wiem, co wy ćpacie, ale nie ma.
Kurwa jebane ładowanie.
To jest, kurwa.
Kury.
<laughs> O, mam osiągnięcie.
Jak mnie ten Steam wkurwia.
A.
Chujstwo jebane. Graj.
No jeszcze co się dzieje?
Jak to się nazywa? Team Fortress dwa?
Arena, coś tam, coś tam.
No kur...
O, Mani gra w Team Fortress.
No i nie ma. W dupie to.
Ale, wam, ale wam zaraz dupska zwoje, kurwa.
<laughs>
Z grubasem nie wygrasz.
Majusek.
Tam, no.
Yy, komu będziesz łoił dupsko?
A wam wszystkim, kurwa. Tylko będzie się wypinać.
E, Majusek, jak dasz, przy-, jak dasz przegląd serwera, to daj znajomi. I tam powinien być ja, to sobie wejdź w ten serwer.
A czemu ja, kurwa, tych znajomych nie mogę dodawać do chuja?
Ja nie mam znajomych. Aktualnie nie gra nikt z twoich znajomych.
Lagi, lagi, lagi.
Kurwy synek.
To się tak, kurwa, ładuje, no. I mnie to wkurwia, bo... Moment, moment, opcje.
A, fail, fail. Kur.
Dźwięk.
Co to było?
O, mam znowuż mistrz klasy.
Yy, rozpocznij, przeglądaj serwery.
Se achievementów nabije.
Ale mi nie idzie, strasznie mi nie idzie.
Ta, nie idzie.
No nie widzisz?
O, Mani dołączył do gry.
Mani dołączył.
Fajnie, że mi teraz tylko znajduje cztery serwery.
Ty kurwa jesteś niezniszczalny?
No trzy, trzysta H P robi swoje.
<laughs>
Kurwa, cheater, cheater. <laughs>
No nie ma, ja pierdzielę.
Milcz, kurwa, bo gra.
Trafił mnie dwa razy i nie zabił.
Zamknij pysk, nie gadam do ciebie.
Kurwa, co to mi się tak długo ładuje?
Kurczę, cholera. Czemu ja mam to tak głośno?
Wycisz.
Ja mam prawie cicho tą grę.
No, ładu- stanęło na ładowaniu i pierdoli to. Pobieranie informacji o serwerze. Skurwysyn.
Majusek, nie denerwuj się, nie denerwuj, wszystko spokojnie, wdech i wydech.
O, słyszałem strzał.
Co to ma być w ogóle?
A co to jest za rodzaj mapy?
O, fajnie.
Co?
Co?
Co to jest za rodzaj mapy?
A cholera wie. A ty już jesteś u nas, to jest w grze? Nie ma cię.
Ej, dobra, ej, mam Team Fortress dwa Arena serwer. Ale jest tylko trzy na cztery.
To nie to. Raczej.
Ile, ile osób was tam gra?
No na razie dwóch, no przecież ja z, ja z e, ziomalem.
No to nawet nie mam. Mam dużo arena serwer, ale wszystko dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery.
Ja rozwali mnie zara.
Co?
Ale mu pierdolną. <laughs>
Ale ten, ale zdobyłem przez to achievementa znowu.
<laughs>
Co? Chyba was głowa boli.
A z kim ja jestem?
O, e, Majusek, jesteś ze mną.
O, z Manim gram.
Nie ma takiego bicia, zmieniam klasę i tyle.
O, synek, synek.
Się dobrali, kurde, snajpery. Majusek, jak zlamisz, to nie, to ja chyba... Uważaj, uważaj! Pa, pa, pa. Jak rozjechał!
O, co za fail! <laughs>
Dostał strzała.
No i co teraz?
Serwer zmienia poziom.
<laughs> Na niższy dla nas.
Znowu. Specjalnie dla Huśka musi zmienić.
Ta dupa, dupa. <laughs> Kurwa, ale pierdolę, gram z botami, <laughs> następnym razem muszę się grać nauczyć w to. <laughs>
<laughs> Dla ciebie to trening.
Dobra, nie mam. Wyłączam grę.
Dobra, teraz trochę się wam dam boty.
O, odezwał się bot.
No tak, kurde, jak na razie to cię zjechałem.
No.
Albo ty masz, ty jesteś no life, grasz cały czas.
Ta, ta.
No.
Krew od razu.
Zmiana mapy była?
O, krew od razu, krew. No co, Mariusz, poradziłeś sobie?
A, rozrąbałem go.
Fuck. Kurde, chciałem go z siekierki pociągnąć.
W ostatniej chwili. <laughs>
O, jestem z jakimś kolesiem.
A ty, Mariusz, gdzie gra...
Ktoś dołączył?
Gdzie grasz?
Razem jesteśmy. A, wyjebało tamtego.
No. O, chyba go pojebało. Kurwa, palę się, palę się.
Boty.
<laughs>
Haha, Husiek doszedł do mnie.
Jak, ja z Huśkiem.
Nie, to sobie wciśnij taba.
Husiek mani.
Nie, wciśnij taba.
Jestem w czer- na czerwonej.
Mani? No. <laughs> Husiek, husiek. A Majusek, kurde. Pyro. Dawaj go z siekierki, Majusek. Z siekiery trzeba było.
Pierdolę ważył siekierę.
<laughs> Majusek, kurde, z tym.
Kurwa.
Wow, husiek, ile H P.
Ile ma haps?
Bo prawie całe. No i zmiana mapki.
Kurwa, giń.
Podpaliłem dziada.
A nie. Pa, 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 jak mój życie zżera.
Fuck.
Ja, ja.
<laughs>
O, z Majuskiem jestem. Chodź tu, Majusek, w piąchę cię pociągnę.
Kurwa! Zajebiście.
Wciśnij se G, Majusek.
Gdzie ty jesteś, dziadu?
O, jeszcze jakiś koleś doszedł. Co my się tu bawimy, jeszcze musimy go rozwalić.
A mnie rozpier... Ale podpaliłem chuja.
Ty, no co on ma za broń?
No wyrzut, nie?
Ale jakąś ulepszoną.
Chodź, Omusiu.
Jak mi puścił? No on ma wyrzutnię wolności wzmocnioną, fuck.
Kogo rozjebałem?
Tego kolesia.
Kurwa, dedne, dedne. O.
Ty!
Haha, moja wieżyczka go pociągła.
W ostatniej chwili?
<laughs> No.
No.
Wiesz co, to mi się podoba, tylko mi strajfów brakuje. A ten co to kurwa biega?
Ty się ma... Ile, ile już to grasz?
Murzyniec.
Co?
E, W to chyba z pięć godzinek.
No. A.
Ale dużo wiem o grze. Bynajmniej zdaje mi się, że wiem.
Jebana wieżyczka.
<laughs>